Dzień dobry, proszę Państwa. Kończę dziś 38 lat. I to jest już ósmy odcinek urodzinowy, który nagrywam. Pierwszy był jeszcze na kanale The Wagapais w Japonii. A potem już na tym kanale vlogi urodzinowe. No i co roku mam okazję się zmierzyć i przedstawić Wam jakąś swoją refleksję na temat starzejącego się Gonciarza oraz jego świata. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, nad czym pracuję obecnie w sobie. Chodzi o to, żebym nauczył się w każdej osobie widzieć taką absolutnie najpiękniejszą, najlepszą część. Ja tak widzę po sobie, że dostajesz od świata to, co do niego wysyłasz. Tam, gdzie wysyłałem ludziom miłość i pozytywne odczucia, tam dostałem to z powrotem. Tam, gdzie wysyłałem do nich pogardę, popełniałem błędy, byłem podejrzliwy, chciałem się przypierdolić do czegoś, tam dostawałem to z powrotem. I jak sobie już zdałem z tego sprawę, to postanowiłem, a co jeśli spróbuję się tak wytrenować, żeby po prostu widzieć w ludziach to, co najlepsze. I w każdej osobie, znaczy to wiadomo, no, intensywność zawsze zależy od osoby, nie? Ale żeby zawsze zakładać to, co najlepsze. I z tym idzie mnóstwo takiego pokoju, przebaczenia. Do tego chcę dojść. Pomyśl sobie o osobie, którą najbardziej kochasz teraz na świecie. I spróbuj sobie znaleźć w ciele, jakie to jest uczucie tej miłości. Ja miałem przez długi czas w ogóle w życiu problem z odczuwaniem tego uczucia, tak jakby coś mnie blokowało, nie? Miałem jakiś taki kajdan na sobie. Ale teraz czuję. I jak już masz w głowie tę emocję związaną z tą taką najdroższą ci osobą, to teraz możesz iść z tym dalej, do osób dalszych. Ale wciąż takich, które lubisz, kochasz. I zobaczyć ich tak jakby w okularach tego koloru. Zachowując tą emocję takiego otwartego serca i poczuć sobie tych ludzi w taki właśnie sposób. I teraz oddalać się jeszcze bardziej Do ludzi, którzy są ci coraz bardziej obojętni, ludzi, których nie znasz nawet, albo ludzi, których aktywnie nie lubisz, z którymi masz jakiś konflikt, jakąś kosę. I to może być na różne sposoby, nie? Czasem relacja jest taka, że czujesz, że to ty coś zjebałeś, a czasem czujesz, że to ta osoba, ale to nie ma znaczenia z tego punktu widzenia. Chodzi o to, żeby na każdego spojrzeć przez te najpiękniejsze okulary, które dają ci najpiękniejszy obraz danej osoby. Ja mam tak, jak myślę o różnych ludziach w moim życiu, że to nie jest tak, że widzisz osobę jako piękną, a potem się okazuje, że ona jest kimś innym. Tylko to ty zmieniasz okulary, nie? To jest taki wasz ping-pong, wasza transakcja emocjonalna. Na tym polega, że wzajemne postrzeganie się się zmienia. A tak naprawdę każdy rozwija sam siebie i każdy siebie samego jakoś rzeźbi na bazie tej drugiej osoby. A najczęściej ta transakcja emocjonalna jest dość wzajemna. To jest ciężko sobie czasem przyznać, nie? Bo jak czasem masz relację, w której czujesz się ofiarą, że to tobie była wyrządzona krzywda, to czasem ciężko jest wziąć odpowiedzialność za swoją część tego. A ta droga jest właśnie taka, że ja to czuję po sobie, no, że im bardziej nauczę się patrzeć na ludzi w ten sposób, tym bardziej będę dostawać to z powrotem. Spotkałem na swojej drodze właśnie takie osoby, które mają coś takiego i mają po prostu takie niesamowite, trudne do wytłumaczenia piękno w samym sobie. Gdzie czujesz, że patrzysz komuś w oczy i jesteś tam bezpieczny. Czujesz, że tam nie ma żadnego osądu. Czujesz, że to jest taka osoba, która patrzy na ciebie, widząc cię od takiej strony, która jest właśnie taką wow, jestem sobą przy kimś, a nie jestem swoimi problemami. I właśnie przez to odczuwanie miłości możemy się nauczyć być taką osobą, być taką ostoją bezpieczeństwa i taką bezpieczną przystanią w ogóle. Mieć taką bezpieczną, piękną przystań w swoich oczach i w swojej w ogóle personie. Dla wszystkich ludzi.
I im bardziej się uczymy tego, tym bardziej czuć, to jest tak, jakbyś się przestrajał w ogóle na taki po prostu wyższy wajbik. Że nagle jestem, ja dawniej to byłem bardzo taki pełny lęku, nie? Bałem się po prostu, spuszczałem wzrok przy ludziach, tak jakbym się trochę jednak wstydził samego siebie przed ludźmi. I wiem czemu, nie? Bo znalazłem te miejsca, za które się wstydziłem sam siebie. A teraz jak już się nauczyłem sporo w ogóle tego typu myślenia, to mam takie, że w takich małych, drobnych interakcjach jest taki, kurczę, że czuć ten przepływ miłości. Nawet jak kupujesz coś w sklepie i jest pani, która widzisz, że jest zachmurzona, a ty ją jakoś... No nie chodzi o atakowanie ludzi takim siema, dzień dobry, bycie nachalnym, ale takie coś, wiecie, wyczuwalne gdzieś bardzo bez praktycznie obserwowalnych rzeczy typu gesty, mimika, to jest jakby coś, czego praktycznie nie widać. A jednak czujesz, że wysłałeś coś miłego tej osobie i ta osoba to wraca i obydwoje się czujecie nagle lepiej przez transakcję kupienia bułki. I to jest jakiś taki przykład malutki, codziennej interakcji, ale właśnie, nie? To jest ta jakby da się tak żyć. Ja sobie z tego nie zdawałem sprawy i tego się uczę. I im bardziej w tym jestem, też zdaję sobie sprawę z tego, jak często to robiłem źle. Tak na zasadzie takiej konfliktowości, nie? Ja teraz widzę w tobie zło, widzę w tobie złe cechy, a ty widzisz w zamian w ogóle moje złe cechy. No i super, nie? Zesraliśmy się <laughs> obydwoje. I właśnie, wracać do tego miejsca w swojej głowie, znaleźć to uczucie miłości do ludzi. I teraz jest plot twist tego wszystkiego, że koniec końców chodzi o to, żeby to uczucie, które czujesz do tych wszystkich osób w ogóle, pomyśl sobie o osobie, którą najbardziej kochasz na świecie i znajdź to uczucie. I teraz odnieś to uczucie do samego siebie. I to jest kropka nad i. To jest właśnie to, że ta dominująca emocja, którą mamy do samego siebie, jest jednocześnie tą, którą wysyłamy na zewnątrz. Jeśli nauczymy się żyć w tym, w ogóle z takim właśnie otwartością, uśmiechem, serdecznością i założeniem, że wszyscy są po twojej stronie, to tak będzie.
Także tak się czuję wobec was dzisiaj. I w tym dniu 38 swoich urodzin, to ja wam życzę wszystkiego <laughs> najlepszego, bo jesteście piękni, jesteście super, jesteście wspaniałymi ludźmi. Nie mamy się czego przed sobą wstydzić. Jesteśmy tu dla siebie nawzajem, jako elementy swojego świata, elementy swojego życia, osoby, które na siebie trafiły. I możemy się dogadać, żeby uczynić to wzajemne doświadczenie lepszym. Z miłością do siebie nawzajem. Tego wam życzę. I tak to jest, mieć 38 lat.